Witam. Może trochę film z opóźnieniem, ale i tak robię. Na meczu Rakowa z Maccabi Haifą izraelską na trybunach była dzicz. A może to są murzyni poko- pokolorowani na biało? A mianowicie kibice Maccabi Haifa wywiesili transparent pod adresem Pol- Polski Polaków, mordercy od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. A na dodatek inny kibic z gumą lalką. Nie powiem co, co robił. Z gumą lalką owiniętą w polską flagę. No, ja myślę, że to jest dzicz i i chyba mu, murzyni pokolorowani na jasne barwy. W, w ogóle Izrael to nie jest położony w Europie, więc dlaczego on w ogóle jest w europejskich pucharach? Skandal. A wy co sądzicie o tym? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Marcin Marciniak o tym, co ważne.